Dobra, leci? Le- lecą te, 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 te? I lecą, dobra.
Wybierz towary. Wybierz ilość.
Dawaj jeszcze. A, ten już poszedł.
Anulowanie tej wysyłki, mój panie.
O, to, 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 to. To już, to już będzie.
Wybierz ilość.
Jeśli... Nie pamiętam właśnie, z którego postoju już brałem żywność, ale chyba z tego też.
Towary są w drodze, mój panie.
Tak, już. Dobra. Lecieć, proszę ja państwa. Pro, lecieć. Ten ma tutaj dwadzieścia, ten ma pięćdziesiąt, ten ma ża... O! Powinno. Już bez przesady, no ile można już jeść. <laughs> Dobra, postój wozaka, ten też już jest, dobra.
Wybierz towary.
Może jeszcze ten zdąży.
Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Dobra, dobra, dobra. No już chyba ze wszystkich postojów wozaka mi się wydaje, że już wysłałem. Więc teraz tylko czekamy, żeby doszło. Bo jak nie dojdzie, to chyba zwątpię. Ale powinni, przypatrzcie, ile jeszcze tutaj czasu, to...
To pułapka! Nieprzyjaciel uderza!
Wydaje mi się, że specjalnie tak jest zrobione w tej misji, żeby tak na styk po prostu mu dać, żeby troszkę utrudnić. Dobra, lecą na nas chyba bandyci zaraz, tak mi się wydaje.
Twoja popularność wzrasta.
Bo się przegrupowywują. Ten z mięsem to już wątpię, żeby zdążył, ale ci z jabłkami powinni. Dobra, teraz tak o, ty masz ile?
Spójrz na te wszystkie dobra.
Nie wiadomo, ale chyba wysłałem dwadzieścia mięsa, mi się wydaje. dwadzieścia mięsa to ile jest? Będzie gdzieś tak do C H tutaj o?
Cóż, wozie, teraz jestem tylko ja, ty i droga przed nami.
Prawie, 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 więc... Powinno być dobrze, powinno być ok. O, ho, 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 ho. Dobra, ten mięso dopiero jedzie. No mam nadzieję, że już się uda, no kurczę. Ten ma tutaj pięćdziesiąt, więc ten powinien już tyle dać, że to jest już głowa mała. No, patrzcie. I ten jeszcze niech da tutaj dwadzieścia. I czasu jest bardzo mało, ale jeszcze ten leci. Wow. Atakować! Co wy tak tutaj nic nie robicie?
Nie wiem, co robić!
Ten jeszcze leci z mięsem, więc mam nadzieję, że styknie, no. Kurczę, a tu patrzymy, milimetr zabraknie. Oj, nie chciałbym tego. Patrzcie, no. Bez jaj.
Wybierz towary. Wybierz towary. Jak często, panie?
Szybko, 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 niech, niech lecą, ale to już nie zdążą.
Towary są w drodze, mój panie.
Kurczę, no. Ile by mu trzeba było tego jedzenia normalnie wysłać, żeby się udało? Jestem ciekawy. Tak na, naraz. Na, najgorzej to jest czas, mówię. Wiecie, ile to by dało normalnie do przodu z czasem, jakby tutaj już była brama? Sz, kurczę. Ten ma tutaj dwadzieścia, to co on tutaj nie da rady?
Spójrz na te wszystkie dobra.
Ja ciebie. Hmm. Robimy jeszcze raz. Ostatni raz, kuczwek, bo jak nie, to zwątpię. Dobra.
Jeszcze raz, na szybko. Tutaj u nas racje w dół.
To pułapka!
Tutaj dam u was, u wam y, tą podatki, łapówka.
Nieprzyjaciel uderza!
Zamek Sir Williama i Spichlerz leży za mostem na północy.
Ojeju.
Jeśli zamierzamy pomóc jego ludziom, musimy natychmiast zatrudnić wozaków i zacząć wysyłanie towarów.
Cicho, wychodźcie tutaj. Wychodźcie tutaj, żeby się z niedźwiedziami rozprawić. Wychodźcie tutaj na górę.
Nasze łuki będą śpiewać ku twej chwale!
I walniemy jak najszybciej normalnie postój wozaka gdzieś tutaj tuż przy granicy. Normalnie tuż, tuż, tuż. Żeby było i raz, dwa, trzy.
Nasze zapasy żywności są małe, panie.
Dobra. Trzy.
Ciężko będzie zapewnić godziwą strawę obu zamkom.
I tutaj niech będzie jeszcze jeden. I tutaj i pięć i to już powinno być normalnie maksimum. Max. Dobra, czas do zwycięstwa. Dobra, dobra, wszystko jest ok. Wy też chodźcie tutaj.
Zupełnie nie wiem, co robić.
Wy stójcie.
Nie wiem, co robić. Co się dzieje?
No, gdzieś tu powiedzmy.
Pamiętajcie o waszym treningu.
Dobra, ojejku, jak ja bym chciał tą już misję przejść.
Kmiecie zoczyli dużo dzikiego zwierza, panie. Bardzo ich to niepokoi.
Ale dobra, zobaczymy. E, mo- możemy już coś wysłać mu?
Wybierz towary.
Jeszcze nie, bo jeszcze nie ma pięćdziesięciu. Okej. Także szybko, rachciu, pachciu, proszę. Dobra, jest już pięćdziesiąt tutaj, to od razu mu wyślemy.
Wybierz towary.
Pyk.
Jak często, panie?
Pyk.
Została wysłana zmniejszona ilość, panie.
Leci, dobra, leci pięćdziesiąt, a mogłem tutaj, głupio pomyślałem, bo jest bliżej ten, ten postój. Ale dobra. Mamy pięćdziesiąt y, wysłanych, na razie przynajmniej,
Wybierz towary.
jabłek. To teraz czekamy na mięcho. Mam nadzieję, że nasi myśliwi zaspokoją w końcu ten popyt, powiedzmy, na to mięso i ten, no ale dobra. Dawać sady, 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 proszę, ja was, sady. Em, I nie będę normalnie teraz wysyłał, mówię wam, e, jak to się nazywa. Tak po dwadzieścia czy po dziesięć. Będę wysyłał po prostu po, po te pięćdziesiąt właśnie sztuk jakiegoś tam żarełka, bo po prostu czas, czas. Lepiej wysłać raz, a porządnie mi się wydaje, niż żeby wysyłać po troszeczkę, wiadomo. Pff. Dobra, teraz mam nadzieję, że się uda, no. Pyk. E, jeszcze tak na szybko by się przydała tutaj właśnie, właśnie, właśnie. Piekarnia, niech oni już tutaj pieką chleb. Aczkolwiek zanim by to było, to... Dobra, styknie. Więcej wydaje mi się, że potrzeba tutaj e, studni. Także od razu poróbmy. Troszeczkę więcej. E, I chaty. Walniemy pyk, pyk, pyk tutaj nad morzem. Niech mają fajnie, miło, cieplutko.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Dobra, jeszcze tutaj z dwie studnie. Pyk, pyk. Okej. Dostarczyliśmy już żarełko. Teraz pytanie, czy możemy już kolejne?
Wybierz towary.
Możemy wysłać...
Wybierz ilość.
Nie, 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 ja wolę poczekać. Dobra, da dawać, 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 proszę ja was.
Mamy bardzo mało tego.
Wybierz towary.
Dobra, niech tutaj wyślą jednak dwadzieścia.
Wskaż cel.
A jak będzie te pięćdziesiąt jabłek, to jak ten wróci, to znowu tego samego wyślemy.
Wybierz towary. Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Dobra. Mniej więcej jest ogarnięte, ale to jest tylko mniej więcej, naprawdę. Aczkolwiek no... Zobaczymy, zobaczymy. Ten wraca, więc ten jak wróci, to mam nadzieję, że już będzie miał e, przygotowanych pięćdziesiąt jabłek.
Wybierz towary.
A chyba powinno to już być, tak? Także czas do zwycięstwa leci nieubłagalnie w dół. Poziom spichlerza my jest na dobrym poziomie, nie oszukujmy się. Ci z mięsem lecą, ten wraca po jabłka. No mam nadzieję, że będzie. Dopóki nie będzie komunikatu, że znowu pokazała się jakaś tam zwierzyna, czy coś tam, że on tam populację swoją e, powiększył. To wiadomo, więcej szybciej żarełka leci. Dobra. Dawać, dawać. Wozak, gdzie ty już jesteś? Tutaj jesteś? Dobra, jesteś tutaj. Dobrze, dobrze. Ty jesteś z tego pewnie.
Wybierz towary.
Więc jeszcze jabłuszka poprosimy. Jeszcze jabłuszka, jabłuszka. Dobra, jest, są jabłka.
Wybierz ilość.
Yy, pojedyncza, pyk.
Wskaż cel.
Idzie, dobra, fajnie. No ale to już powinno być teraz, już jak mięso wysyłam, patrzcie no. Jest mało paseczka. A teraz wysyłałem tutaj czterdzieści tego, e, czterdzieści mięska. Chyba będzie już koniec, mi się wydaje. No patrzcie, jeszcze trochę. Obudziłem się jego braku, upewnił się, że jego powrotu mają jadła pod dostatkiem. Czas do zwycięstwa. Pyk, pyk, pyk. Twój lord umiera. Nie ma jedzenia w spichlerzu. No dobra. Teraz? Nie. Czyli my chyba wydaje mi się, że mamy utrzymać po prostu mu żarełka tyle, aż czas do zwycięstwa minie, a spichlerz będzie w miarę pełny, no.
Populacja kmieci Sir Williama stale rośnie.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Coś musi być w powietrzu.
Nie jestem pewny, ale możliwe, że tak jest.
To zmusza nas do położenia większego nacisku na produkcję żywności.
Także trzeba tak czy siak mu ciągle sumiennie wysyłać troszeczkę jedzonka.
Towary są w drodze, mój panie.
Czas do zwycięstwa. Twój lord umiera, nie ma jedzenia spichlerz. Dobra. Kwestia ludziom zaczyna upewnić się, że do jego powrotu mają jadła pod dostatkiem. Czas do zwycięstwa dwanaście. Czyli trzeba czekać, tak. Czyli trzeba mu zapełnić tyle jedzonka w spichlerzu, aż ten czas minie. Czas minie, spichlerz będzie ciągle pełny. Wygraliśmy misję. Krótka piłka, proszę ja was. Dobra, ten z mięsem już leci. I zaraz będziemy mieli nowy, nowy rodzaj żywności, czyli chleb. Także tutaj jeszcze mąki nie ma, bo jeszcze nie było, powiedzmy, te... Nie był zbiór właśnie zboża. Ale do kwita będzie urodzajne normalnie. Tutaj widzę, że jest jeden snopek, dobra. Aha, bo i najpierw... Le... Kurczę, to źle ja to zrobiłem. Bo oni jeszcze będą musieli iść do z-, y, zapasu maga-, no, no, magazynu, tak? Do składu. Ci od, e, no.
Od młynu, tak? Żeby właśnie wziąć stamtąd zboże, przerobić je na e, mąkę. No ale cóż, tutaj nie było zbytnio mie- miejsca, więc... Dobra, teraz my tu mieliśmy jeszcze znachora, tak? Znachor tu się jeszcze zmieści? Chyba nie.
Co się dzieje?
A może.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
No kurczę felek, postawiłem tutaj, widzicie. A dobra.
Hej, co się dzieje?
Jak będzie potrzebny, to trzeba będzie. Jak będzie kogoś trzeba będzie uleczyć, to... Czas do zwycięstwa, okej. Mięsko idzie. Wszystko idzie. Wszystko idzie po naszej myśli.
Ludzie czczą cię, panie.
A ludzie czczą, więc jest bardzo dobrze. <laughs>
Wybierz towary.
Dobra.
Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie. Wybierz towary. Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Ale ma żarełka, ludzie, więcej ode mnie. <laughs> Dobra, wracaj do swojego postoju i wyślemy zaraz kolejne jedzonko. Jeśli ty jesteś z tego oczywiście. Ale chyba z tego, o.
Wybierz towary.
Dobra.
Wybierz ilość.
Czyli zapewniliśmy mu jakiś tam...
Wskaż cel.
A nie, już, już.
Anulowanie tej wysyłki, mój panie.
Dobra, dobra.
Wybierz towary.
No jeszcze troszeczkę jabłek potrzeba, już będę mógł wysłać mu pięćdziesiąt, no.
Tak, to tutaj.
Wybierz towary.
Dobra, jest. Yy, nie dwadzieścia, nie dwadzieścia, tylko pięćdziesiąt, co ja powiedziałem.
Wybierz towary. Jak często, panie?
Pyk.
Towary są w drodze, mój panie.
I leć, i leć, dobra. Wysłałem, teraz pięćdziesiąt już powinno spokojnie starczyć i zmieścić się w tym czasie. Ciągle idą mięska, idą. Ten chyba jest pusty, ale już nie mam co wysłać na razie.
Wybierz towary.
Może dziesięć, dziesięć tego mięsa.
Wybierz ilość.
E, pyk.
Towary są w drodze, mój panie.
Dobra. No niemożliwością jest teraz, żebym już przegrał, bo ten poziom spichlerza już jest taki wysoki i ciągle do niego daje yy, żarcie, że to jest... Jeszcze ten chyba zdąży, wydaje mi się, przynajmniej mam taką nadzieję, z pięćdziesięcioma koszami e, tych jabłek. Więc powinno być perfekto. No ale zobaczymy, zobaczymy. Może w końcu uda się przejść tą misję, no. Dawaj, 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 tutaj, proszę, ja was. Ile tu jeszcze zostało? Cztery, okej.
To pułapka! Nieprzyjaciel uderza!
Okay. Ale naprawdę jestem ciekaw właśnie, co będzie po tej misji. Bo tak o, jakiemuś tutaj sąsiadowi żeśmy bi-, y, wilki wyrżnęli, czyli jego e, Winter Trop, o. E, już nie musi się bać, że kmieci będą atakowani przez wilki. Temu dam już tyle żarełka, że już też nie będzie musiał się martwić o właśnie jedzenie. No i zobaczymy właśnie, co będzie kolejne. Może ci bandyci właśnie do pokonania. Może, może, nie wiem, zobaczymy.
<coughs> Pożyjemy, zobaczymy, przejdziemy tą misję i będzie ok, dobra. Jak tam ci już robią mąkę? Robią, elegancko widać. Piekarnie zaraz ruszą. Tylko czy tutaj czasami nie trzeba? Nie, a to mi się popierniczyło z settlersami, bo tam trzeba było jeszcze wodę. Dobra, czyli, czyli w twierdzy, tak jak zresztą wiecie i ja już wiem, bo mnie się przypomniało, robi się chleb powiedzmy z samej mąki.
Tak, panie? Zostańcie blisko!
Dobra. No, patrzcie, jeszcze dojdzie, no pięknie wyliczenie w czasie. On jeszcze do, dojdzie z tymi jabłkami i będzie super. Będzie super hiper, a tu jest jeszcze, nie chwaląc się, pięćdziesiąt jabłek. pięćdziesiąt koszy. No, dawaj. Pyk, dobra. Teraz czekamy aż na czas do zwycięstwa, już powinno być ok. No, kończ się. Jeden miesiąc jeszcze został. Dobra. No to to już chyba powinno być ok. Ten jeszcze tutaj widzę ogrodnik też idzie z... O, zwycięstwo! Oh yeah! Patrzcie ile ja jedzenia, ludzie, ser, jakieś mięso, wszystko. Dobra, następna misja.
Bagnista posiadłość na wschód stąd została opuszczona przez innych lordów, jako że mało jest tu żyznej gleby, za to obfitość gryzoni roznoszących choroby. To twoje następne zadanie.
Serio mam oczyścić swoje posiadłości z odpadków, wyeliminuj szczury w twoich posiadłościach. Czas do porażki. LOL. Co to są w ogóle za zadania?
Zyskaliśmy nową posiadłość, mój panie, choć jej wygląd mnie nie zachwyca.
A to są gryzonie?
Jest pełna zarazków, a pochodzące z niej szczury nawiedzają nasz zamek.
Eee. Dobra, dobra, ci niech tutaj strzelają. Dobra.
Włócznie w górę!
W sumie, powiem wam szczerze, wyślemy już. Pyk. Yy, albo i nie, na razie tych.
Jakie rozkazy?
Chodźcie tutaj, o.
Wojownicy? Na...
Wioska jest w kiepskim stanie, mój panie. Jeśli chcemy ją uprzątnąć, najpierw zalecałbym rozpoczęcie produkcji żywności.
Ty patrzcie, jeszcze atakuje. O nie, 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 nie. Chwila, ja tu mogę coś budować, czy nie mogę?
Za blisko wroga, aby budować.
Aha, no, no, no przecież. Dobra, wróg jest, więc atakujemy.
Gdzie wrogowie? Najlepsi z najlepszych!
Dobra, czas do porażki. A cele są takie, że oczyść swoje posiadłości z odpadków. Okej. Czyli trzeba tutaj zrobić słupek sokolnika. O, co to jest? Nie wiem, wybudujemy. Dobra, dół na odpadki. Pyk. E, może gdzieś tutaj się jeszcze zmieści? Może, może i nie, zobaczymy.
No nie wiem, nie wiem, może tutaj zaraz coś.
Nasze oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, atakować, atakować. Kurczę, felek, oni, o, one mają dziedę.
Gotowy, panie!
Dobra, ci się tego. A wy atakujcie.
Panie? Naprzód!
Pyk. Jeśli o to właśnie rozchodzi, że co? Ręcznie rozwal... Nie.
Wojownicy gotowi!
Coś jest nie tak, mi się wydaje. Atak. Phe. My nie mamy szczurów chyba zabić, tylko jakoś... LOL. Czekajcie. Rady, porady. E, skoncentruj się na dobrach swojej nowej posiadłości. Zwiększ poziom wyżywienia w twojej nowej posiadłości, stając sam jedzenie, budując dodatkowe sady jabłkowe. Rozmieszcz sokolników i śmieciarzy w swojej posiadłości, im zrobić, tym lepiej. Eee, jeśli w twojej nowej posiadłości skończą się do pracy, postaw tam nowe chaty, upewnij się, że zostawisz sobie śmieciarze. Dobra, czyli wiem już, o co chodzi.
Twoja popularność wzrasta.
Czyli proszę ja was, zrobimy tutaj tyle tych sokolników, żeby normalnie wyłapali te szczury. Dół na odpadki też. E, żarełko, żarełko, właśnie. Żarełko by się przydało, nie powiem.
Wybierz towary.
Także wyślemy tutaj.
Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Dobra, ciebie też wyślę z mięsem tutaj.
Wybierz towary. Jak często, panie?
Pyk. E, wbudujemy tutaj troszeczkę chat, powiem wam. I to jest to, nie przeczytałem na początku e, tych porad i już w sumie nie wiadomo, jak zacząć. Dobra.
Nowe rozkazy?
A co to jest tutaj, co on mi wysyła? Co to jest? Co to jest?
Do boju!
Śmieci? <laughs> Nie no.
Rozkazy?
Dobra, tako.
Dobrze, panie!
A bo w sumie zostawmy tutaj wojsko.
Jestem jednoosobową armią!
Okej, i co tu jest? Słupek sokolnika. Sokolnik tutaj powinien normalnie wszystkich wyeliminuj szczury w twoich posiadłościach z odpadków. Dobra. Okej. Czyli trzeba też tutaj dół na odpadki wbudować. Pyk. I oczywiście nie mam drewna. <laughs> Haha. Jak to cytrus, ale dobra. Drewno da się kupić. Ehm, lol. Nie można? Chciałbym kupić drewno. Mogę tylko sprzedać. Kurczę. No dobra. A trzeba będzie tak czy jak więcej ty, tych sokolników zrobić.
Ziemia jest zbyt nierówna, żeby tutaj budować, mój panie.
No widzę, że strasznie. Dobra.
W tym budynku nie ma robotników, panie.
<laughs> To jaka miniaturka. Spoko. Dobra. Wybijać te szczury. Jak te szczury w ogóle wyglądają? Takie coś chodzi i zawraca gitarę. Dobra. Sokolnicy, atakować wszystko tutaj.
Wybierz towary.
Nie ma kto normalnie wysłać jedzonka. Dobra, stąd wyślemy jeszcze.
Wybierz towary.
Eee, o, pięćdziesiąt.
Jak często, panie?
Jakżeżby inaczej. Pyk.
Towary są w drodze, mój panie.
A co to jest tutaj właśnie? To są jakieś odpady, czy... Może tutaj trzeba znachora walnąć? Ale wątpię.
Dobra, co by tu sprzedać? Sprzedamy łuki. I mamy już pieniądze. Eee, znachor. Znachor się gdzieś tu zmieści? Zmieści się, jakby inaczej. I teraz trzeba tyle tutaj tych na odpadki zrobić. Pyk. Strasznie, kurczę, ta wioska jakaś taka zaśmierdziała i w ogóle.
Wybierz towary.
Obornik. Wszystkie gnoje. Tylko o co chodzi? Twoja posiadłość, bo se-
Ludzie kochają cię, panie.
No dobra, dobra, wiem, że kochają, tylko dlaczego... Ajajaj, ale tych szczurów się narobiło, żeż ty go. No nie wiem, co zrobić, to zresztą chyba normalnie trzeba dać tyle tych, tych em, sokolników właśnie, że żeby wytukło.
Jesteśmy przygotowani!
Ludzie kochają cię, panie.
Ten, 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 ten. Dobra, co to jest tutaj?
W tym budynku nie ma robotników, panie.
Dół na odpadki, ale...
W tym budynku nie ma robotników, panie.
No właśnie, nie ma robotników. Dlaczego nie ma robotników? Trzeba więcej chat? Serio? Tu mamy na pewno chaty, więc walniemy chaty jeszcze tam troszeczkę. A cztery mogę.
Ziemia jest zbyt nierówna, żeby tutaj budować, mój panie.
Więc walnę, pyk.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Straszna ziemia, ja bym nie chciał tutaj mieć normalnie swojego królestwa. Dobra, no i są, i co?
Ludzie mają do ciebie dużo szacunku, panie.
Dobra, damy, damy im troszeczkę tego i łapówki już nie.
Normalne racje.
Łapówkę, łapówka stop.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Brak podatków, dobra.
Nie ma podatków? To miłe.
Nie ma, nie ma. Ale lol.
W tym budynku nie ma robotników, panie.
Jak? Jeśli twoje posiadłości skończą się do pracy, postaw tam nowe do chaty. No dobra, są. Pewni, że rozstawiasz swoich śmieciarzy i sokolników w odpowiednich odstępach, w ten sposób będą bardziej efektywni. Rozumiesz? Szkolników śmieciarzy w nowe posiadłości, im wcześniej zrobisz, tym lepiej. Zwiększ poziom wyżywienia twojego nasiona, co jedzenie, budując dodatkowe sady jabłkowe. Walniemy to jeszcze sady jabłkowe. Aczkolwiek nie wiem, czy w ogóle właśnie tu się da coś.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Nie ma miejsca. Pfe. Dobra.
Ludzie kochają cię, panie.
No dobra, dlaczego nikt nie chce pracować? Walniemy jeszcze chaty. Jak chaty, to chaty.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Pyk. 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 Normalnie. Wszystko dla was. Wszystko teraz. Dlaczego nie ma rąk do roboty? No nie wiesz.
Dzień dobry, panie.
Przecież mamy tyle kmieci.
W tym budynku nie ma robotników, panie.
To zamiast to normalnie... Hmm. Szary zbrojownia, tak, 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 tak. Znam.
Ludzie mają do ciebie dużo szacunku, panie.
No nie wiem normalnie, jak tu sprowadzić ludzi, powiem wam szczerze.
W tym budynku nie ma robotników, panie.
No właśnie, i dlaczego?
Praca wstrzymana, mój panie.
Czy tu robotnik powinien iść normalnie chyba, nie? Do roboty, czy nie? Czy mi się... A może ty? Może te sokolniki, to ja nie mam tutaj dać, tylko tutaj pierdyknąć.
Kmieci umierają od zarazy.
I wtedy może jakiś tam sens by był, aczkolwiek... Czy ja wiem?
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
No nie wiem, walniemy tutaj troszeczkę więcej tych na odpady. Dołów. Tylko miejsce by się przydało, panie i panowie. Dobra, damy tu, damy tu. Niech jeżdżą, sprzątają.
Potrzeba drewna, mój panie.
A, drewna nie ma. No, no, dobra, dobra. Idą, idą. Może właśnie oni mają tutaj przychodzić i wieć. Pa, o, patrzcie, nie, nie, nie. Idą sokolnicy, dobra. Czy już wiem, o co chodzi? Wiem już, o co chodzi. I wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze raz. Jak najszybciej robimy.
Zyskaliśmy nową posiadłość, mój panie, choć jej wygląd mnie nie zachwyca. Jest pełna zarazków, a pochodzące z niej szczury nawiedzają nasz zamek.
Dobra, dobra. E, czyli powiem tak o krótko, zwięźle i na temat do roboty.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Czyli nie mamy drewna, ale drewno można, czy to sprzedamy.
Wioska jest w kiepskim stanie, mój panie. Jeśli chcemy ją uprzątnąć, najpierw zalecałbym rozpoczęcie produkcji żywności.
O, dobra, teraz to będzie pięknie. Sokolnicy. I zrobimy normalnie tyle sokolników, że żeście ludzie nie widzieli w życiu tyle sokolników, <laughs> no. Dobra, pyk. Gdzieś może jeszcze tutaj walniemy. Jeszcze na jednego starczy. O, dobra. Teraz powinni ci sokolnicy pięknie normalnie pracować i wszystko.
Wybierz towary. Wybierz ilość.
Dobra, dziesięć damy tutaj jeszcze.
Towary są w drodze, mój panie.
I widzę, że atakują tutaj nasze wojsko.
Robię, co mogę.
No niedobrze. Dobra, wychodźcie tutaj.
Nie wiemy, co robić.
Szczury. I sokolnik idzie normalnie z sokołem i będzie te szczury tępił i to mnie bardzo cieszy. I teraz ta. Jeden sokolnik idzie, a gdzie reszta się pytam?
Twoja popularność wzrasta.